Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, witajcie kochani. Dzisiaj mamy kilka rzeczy do zdrapania, ale krzyżówka, która będzie trwała najdłużej, najdłużej, bo nie jest w ogóle podrapana. Więc co, polecimy bez zbędnego pitu-pitu. Mamy tak, jak mówiłam, krzyżówkę z numerem 11, Garajek, zobaczymy, co nam zagra. Mamy dużo szczęścia z numerem 20, czyli za piątkę ekstra pensja z czwórką i Green Money z numerem 29. Więc lecimy. Ja Was przybliżę i będziemy zaczynać z drapaniem od tego Green Money może. Ok, lecimy. Gdzie one są te liczby? A 34. Czy to tak można lecieć, czy nie? A to tak polecimy. Nigdy nie pamiętam, w których tak można, a w których nie. Ale to nie ma znaczenia. 34, 4, 3 i 24 powtarzające się, bo jest trójka, jest czwórka, więc ciekawe, co tutaj będzie. Albo szukamy liczb, albo szukamy worka. Mamy 28, 36, to blisko. Mamy 23, ach, oboczek, już miałam powiedzieć, że mamy wygraną. O, 33, więc obokami lecimy, 20, dalej 32, <laughs> więc naprawdę blisko. 1, 18, 26, 13, o tak. A teraz 9, to chociaż ten worek, nie, 31, 14, o 10 za mało, 7 i ostatnie jest 6, więc tutaj nie ma nic. HGE. Lecimy z dużo szczęścia. Albo liczby, albo klips. Czekajcie, trochę wyrównam to, bo nie wiem. Tak jakoś wyszło. I mamy 6, 2, 29 i 12. Nisko. Nisko. A mamy 11, czyli obok, 18, 3, obok, 16, 26. No zobaczymy. 32, trójek nie mamy w ogóle, 37, może ten klips będzie, 8, 31 i 1, czyli ten, znowu te oboki bardziej, więc tutaj też nic. Dużo szczęścia dla Was. Oby Wam przyniosły. <laughs> A tutaj mamy teraz tak, ekstra pensja, ostatnia do drapania takich przed krzyżówką, albo dwa razy napis, albo po prostu liczbę. Może tutaj coś będzie, zobaczymy. Gdzie one? 3, 2, ale ja miałam normalnie rękę. 24 i 9. Patrzcie, jaka ręka. Wszystkie takie, tak nisko. Wszystkie tak nisko. Zobaczymy.
8 obok. Jak zaczynamy obokiem. 3. O, mamy wygraną. O, super, super, mamy wygraną. Wiecie, zazwyczaj tutaj jest ekstra pensja napis zawsze 1, więc 34, więc na pewno będzie 18, 2. O, mamy drugą. Wow, wow, super. 26, blisko, 25. No to jeszcze tak możemy schodzić, 24, będzie wygrana, a jednak nie, bo dali obok, obok, obok. 4. I czy będzie ekstra pensja? Ekstra pensja, a jakże. Dobra, mamy trójkę i mamy dwójkę wygraną, więc lecimy. Mamy 10 zł. O, to tutaj też chyba 10 albo więcej pod dwójką. 10, ale ekstra. Mamy 20 zł. Czekajcie, gdzie to są te kontrolne? T. T, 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 ale ekstra. 10, 10, 20 zł, więc co? Super. To dajemy na plusa. I teraz mamy krzyżówkę. Ulubioną rzecz z numerem 11 i grajek, to już mówiłam. Więc lecimy. K, I, F. K, I, F. W bonusie jest K. K i F. Piechota. Bardzo często pomijam te literki. Bywa, bo umysł albo wzrok skacze gdzie tam nie trzeba. K i F. <clears throat> Dlatego są kontrolne. K, K, eskorta. A po to dali F. Fantasta. I A i dla hafta. Czy haftu. Oj, sorry. Drgnęłam statyw. Dobra. Czy coś jeszcze? Serio, jak się patrzy na krzyżówkę i się drapie, to się wydaje, że wszystko jest, a patrzy się później na ekran, to sama do siebie wołam, ej, ale tu jeszcze to, tu jeszcze to. E i O. W grajku nie mamy, ale mamy w piechocie. Cedr, coś tam ogumienie, Odeon, uwertura, Deno, Kenot. Dajcie znać, jak u Was z pogodą, jak u Was drapanie idzie. Drapiecie czy nie? Powiem Wam, że ostatnio, jak brałam, to już nic nie widzę. Pewnie Wy widzicie więcej. Jak ostatnio E i O byłam wymienić zdrapki na odcinek, to w jednym punkcie, takim mniejszym, był chłopak, który sobie brał tam jakąś zdrapkę i w ogóle i pani mu powiedziała, że nie ma pieniędzy, żeby mu wymienić, oddać po prostu. I powiedziała, że sobie przyszedł później, po południu, jak chce pieniądze, to żeby sobie przyszedł później po południu Po resztę, nie? I okej. I zapisując go, wpisała tam jego imię i wpisała hazardzista, bo bierze zdrapki, bo kupuje zdrapki. I tak sobie pomyślałam, no kurczę, no. Ale jednak ma chyba coś z tego, że on kupuje te zdrapki, nie? Na zdrapki kupuje okazjonalnie i tak się popatrzył na mnie, bo byłam tylko ja jeszcze z kupujących, nie? I tak widać temu chłopakowi, że się tak trochę głupio zrobiło, jak go nazwała go hazardzistą. No też się tak człowiek poczuł dziwnie, bo nie wiadomo, o co tu chodziło. SG. Nikomu nic nie zrobił, kupuje sobie zdrapkę i od razu jest nazwany hazardzistą. Ciekawe, nie wiem, nie wnikam. Czy on kupuje więcej, czy nie. To nie jest moja sprawa, to nie jest niczyja sprawa, ile kto i na co wydaje pieniądze, nie? Każdy wydaje na co chce. I ja o tym doskonale wiem, zajmując się czymś jeszcze innym, prócz drapania S i G. Dobra, wracamy. Tak mi przyszło do głowy, żeby tak się tym podzielić. To tak czynię. S. Samsung. Spoczynek. Gaz. Ja mu gaz, a on z gaz. Eskorta, termos, gra. Dobra, trzeba to przyspieszyć jakoś to drapanie. Jeszcze nie mamy żadnego słowa. D i P. D i P. Piechota. Odeon. O, N fajnie zabrzmiałoby. Fajnie by tutaj poszło. D i P. Ja miałam już N skreślić, ale to nie. Plecy, idea, spoczynek, edytor. H było? Nie było. No, nie, cicho, Monika, nie ma H, nie było H, nie potrzeba H. <laughs> Bo jak to powiem na głos jakąś literkę, to nagle ona się czasami pojawia. Y i T. Y i T. No, to N to by fajnie to zadziałało. I automat. Nuta. Dobra. A, już widzę, katar. I chyba tyle. Y i T. Ten, nawet tutaj by fajnie zadziałało. No zobaczymy, zobaczymy, co im przyszło do głowy, żeby dać.
Eter, termos, edytor. Jakąś literkę muszę dać. Inną niż te, które najmniej są potrzebne. M i A. Piękne litery. W grajku mamy. Znaczy piękne, bo ja mam na imię na A, M i jest tam A, więc dlatego chyba piękne. A poza tym A jest zawsze przydatne. <laughs> M i A, automat, mini, nuta, akcja, reaktywacja, chyba tyle. M, A. O, jakby rzucili N, to by taka tu mogła iść wygrana, że naprawdę, więc zobaczymy, co im tam przyszło do głowy. No ale gdzieś te główne muszą dać. Nie wiem, czy jeszcze są w tych moich krzyżówkach. Aż tak się nie orientuję. Więc zobaczymy. W i J. W i J. Lubawa. Ale jeszcze żadnego nie mamy słowa. Niby to jest zazwyczaj tak, Jan, że na tyle liter to już powinno jakieś słowo się utworzyć. Takie ładne literki, tak to ładnie wygląda, a później się okazuje, że jednak są dość słabe te litery były. Jeszcze tu było Y, W, J, W, J, W, J. No, widzicie W, J? Bo ja tu nie widzę. No. Lecimy. I, I, H. Więc bonusa raczej już nie będzie. I, I, H. <clears throat> Mamy pierwsze słowo Iga. Domini to jeszcze nam daleko. <laughs> I, I, H. Dużo tu blokuje N właśnie. Może urzucą, ale tu nie da nic. R może rzucą, zobaczymy. I, I, H. Haft, pierwsze słowo. Idea, drugie słowo. Tu jeszcze mamy. No, to może Z będzie. Chociaż U i L. No właśnie, U i L. A tu a było E? Było E, ja nie skreśliłam, było i J. A w grajku było, tylko R brakowało. I ja nie zwróciłam uwagi, ale jaja. Dobra, już sorry, ale jazda miała być. U.
U. To by było dużo, jakby rzucili jednak to R, bo byłby bonus. <laughs> U, automat. Więc tu jest drugie słowo. W rumie jest, ale B nie było. Więc tu U, L, U, L. L. Plecy. Mamy plecy, będzie lecy. Albo kto ma plecy, ten będzie lecy, ale nie ma nic. Widzicie? Widzicie? Kontrolne sprawdzimy. O, A. O, A ile? O, A, U. O, A, U. A w grajku ile było? 15. Ziko za grajek, widzicie? A. No, dobra. Róbmy podsumowanie. Troszkę Was oddalę. Bardzo prawdopodobnie, że jakieś literki nie zauważyłam, ale raczej nie, bo R, N, C o tyle aż się powtarzają. Wszystkie i Z. Tego nie było. Dobra, róbmy podsumowanie. Krzyżówka nic nie dała, ale ja nadal ją uwielbiam kreślić i tak dalej. Dużo szczęścia to dla Was. <laughs> Niech Wam się darzy i grain money niech się Wam sypią dużo. Także tutaj nie mamy nic, ale mamy bardzo ładną wygraną w Ekstra Pensji z numerem 4. Mamy 20. Pod dwójką i pod trójką po dziesiątce, czyli mamy 20 zł, więc bardzo ładny odcinek. Ja Wam bardzo dziękuję za subskrypcję, komentarze, polubienia i zachęcamy do wsparcia nas, więc tak naprawdę do subskrypcji. I dawajcie znać, jakie byście chcieli odcinki zobaczyć, może z jakimś numerem, może z jakąś zdrapką. I myślcie, zobaczymy, jak dobijemy do 500 subskrypcji, zobaczymy, jaki odcinek zrobimy. Dobra, trzymajcie się, dobrego dnia, popołudnia, wieczoru, pa pa.